Witajcie, z tej strony swajner procesy exe, a to kolejna gra niezależna. Sphere, Sfera. I co wy na to? Jest to gra logiczna, z tego co mi wiadomo. Wiele o tej grze nie wiem, sami pewnie zaraz poznamy szczegóły i co, i jak, i jak, i gdzie. Nowa gra. Zagrałem jedną misję, wiem mniej więcej, o co chodzi. Ale potem miałem dylemat, więc mam nadzieję, że grając z wami uda mi się to przejść. Yes, I'm sure. To jest fabuła w każdym razie, więc zajmijmy się fabułą. I doze hand, I open my eyes and sit down. A sphere is at my feet. The coldness of the metal in my hand finishes waking me up. I look up. A huge shadow splits the sky in two. This tower was not there when I dozed off. At its peak, a silhouette vanishes. This sphere is a call for help, an invitation. I approach the building, a door opens in front of me. To było, to było, to bardzo, to było bardzo złe czytanie fabuły. Ok, poruszamy się na typowo na wsadzie i ruszamy się myszką. Typowe, nie? Typowe, tak. Klimat, ok. Postawy. Rzucamy piłeczką, to jest podstawa naszej, o, zasady. Rzucamy lewym klawiszem, guzikiem, nie wiem, przyciskiem myszy. Jeśli chcemy, żeby piłka do nas wróciła, przyciskamy ten sam przycisk. Nic prostszego, nic, nic trudniejszego. Ach ci niezależni twórcy tak upraszczają gry. Klimat. Wracając do klimatu. Muzyka świetna, wprowadza w klimat idealnie. Zagadki też niczego sobie, chyba. Oparte na fizyce, więc można porównać śmiało tą... A, tak, tak to możemy rzucać, nie wiem, do dziewczyny. To było seksistowskie, przepraszam za to. Ech. O, nie, porównałbym tę grę do, do Portala, też ma swój własny klimat, jakąś fabułę. Stara się opowiedzieć pewną historię. Stara się, gdyż, jak wiadomo, to różnie bywa w tego typu grach logicznych z fabułą. Różne rzeczy były widoczne. No właśnie, o tym mówiłem. Fabuła. O Jezu.
Tak, ta gra ma swoje pomysły. No okej, rzucamy piłeczkę. Sprawiamy, żeby wró- wróciła. I to nam rysuje trasę, którą możemy podróżować z dowolnego miejsca, zawsze tą samą trasą. Wow. Wow. Oni nie chcą, żebyśmy to oglądali. To jest straszny widok. Piękne, nie? Możemy korzystać z tej samej trasy, trasy, jak widzicie, wielokrotnie. To jest bardzo fajnym ułatwieniem. I wiele ułatwia, jak widzicie. Fajne. Okej, teraz nie możemy z tej samej trasy skorzystać. Jest, czeka nas większa przepaść. Fajne pomysły. Fajne pomysły. Trzeba myśleć na swój sposób. Oryginalny sposób, można powiedzieć. Okej. Dzięki drzwi, że się zamknęliście. No okej, wnioskuję, że musimy iść tam. No okej, fajnie. Możemy skakać na spacji, co nie jest zbytnio potrzebne, ale... No okej, to był level pierwszy. Jak każda typowa logiczna gierka, jest podzielona na levele. A my kochamy levele. Levele, levele, levele. Okej, to to wiele nie dało, jak widzicie. Musimy się bardziej postarać. No i pięknie. I teraz kolejna zagadka, która, powiem szczerze, za pierwszym razem y, grałem, zatrzymała mnie na dobre pół godziny, może. Bo dobrze, że nie oglądaliście, jak mi to kiepsko szło, skakanie przez tą dziurę niejednokrotnie, zanim zorientowałem się, przypomniałem sobie całą teorię, jaka ta gra prowadziła do mojej głowy. Najwidoczniej nie za dobrze. Najpierw odblokujmy sobie, czy się uda. Pięknie. I teraz patrzcie to. Normalnie to nie doskakuje. Zobaczcie, nie doskakuje. I teraz człowiek sobie myśli, może się uda, może, może, może nie. I to jest to. To jest logiczne myślenie w tej grze, patrzcie. Raz. No i fajnie, piłka wróciła. I teraz wykorzystajmy tą trasę, którą zdobyliśmy, do dotarcia tutaj. Czy to nie jest piękne? To jest cudowne. Według mnie to jeden z, z lepszych pomysłów na zabawę fizy- fizyką. No oprócz Portala, mojej ulubionej gierki i Portala dwa. Wiadomo, każdy ma swoje ulubione gry i swoje typy. Okej, prawie spadłem na dół. Okej, już widzimy, o co chodzi. Mamy bardzo ładne korytarze. Wykorzystajmy drogi.
A czemu by nie? Skoro da, dają nam taką okazję, o Jezu. No i jak można było się domyśleć, levele się utrudniają. Niejednokrotnie. Na szczęście możemy korzystać niejednokrotnie z tego samego wyskoku. Nie, spróbujmy to zrobić tak ładnie. Trochę tak bardziej, żeby było to za jednym razem takie awesome, takie flow, czyste flow. No okej, teraz robimy tak, tak, tak. O i tak, okej. Prawie się, było idealnie. O, nie, nie, przeginaj, stary. No i ładnie. No i pięknie. Czego chcieć więcej? Okej, trochę bardziej. Znowu mi to robisz, gierko. Pięknie. No, trzeba uważać naprawdę czasem. Okej, ale co, co, co wy chcecie ode mnie teraz, w tym momencie? Przebyłem całą tą drogę na nic? Czyżby? Aha, okej. Muszę... <laughs> O Boże. Serio? To jest świetne, naprawdę. Ta gierka dostaje u mnie plusa za pomysłowość. No nie mówcie, że takie zagadki nie są świetne same w sobie. Nawet muzyka się y, próbuje ze mną zgodzić. <laughs> O Boże. A a propos muzyki, muzyka jest świetna i pasuje do wszystkiego. No okej. Pięknie. Jeśli, jeśli jeszcze nie zauważyliście, to, to gra działa na silniku Unity, znanym wam już z paru gierek, które udało mi się pograć. No i idziemy dalej, na, na to wychodzi. Wnioskuję, że będziemy musieli dojść gdzieś tam. Na to wychodzi. Okay. To jest najbardziej logiczna rzecz, jaką można zrobić w tym momencie chyba. O, zejdźmy na dół, zobaczymy, o co chodzi tam na dole. Czy to nam coś da? Jesteśmy nad tym czymś, nad czym już byliśmy, okej. Zeskok tutaj nam nie dał zbyt wiele, ale może nawet dał.
Może dał nawet nam za dużo. Okay, chcemy się dostać na ten poziom pewny. Okej, możemy wykorzystać w teorii to. Spróbujmy, może się uda. Pięknie, pięknie, naprawdę piękne, piękne rozwiązania tu są. O Boże. Ty to... Och, ta gra wciąga. I, i... Pyk! Okej, trzeci poziom. Fajnie. Myślę, że ostatni będzie... O Boże. Ech. No i może, bo placek. No i jesteśmy tutaj. Nie wiem, co to był za dźwięk. Boję się. Ewidentnie coś tu jest nie tak. Okej, musimy się dostać tam na dół. Aha, okej, czyli wnioskuję, że to jest czasowa. Albo nie? Interesujące. Interesujące, interesujące. Zielona woda. Okej, teraz wnioskuję, że musimy wykorzystać na odbicia tego typu. To nam wiele nie dało, ale na szczęście checkpointy są usiane grubo i często. No i pięknie. Prawie się udało. Okej. Muzyka doskonale to podsumowuje, o co mi chodzi.
Huh. Nie wiem, co mi to dało, ale wnioskuję, że pomoże mi to przejść to. Ha! Kto by się spodziewał, nie? Fajnie. Naprawdę, ta gierka ma swój klimacik. Skończmy jeszcze ten poziom tylko, byśmy mogli radośnie, radośnie pójść w stronę zachodzącego słońca i odszukać spokój. Mniej więcej czaję, co ta gra ode mnie chce tutaj. To raczej będzie ciężkie do zrobienia, biorąc pod uwagę aktualne warunki, więc wróćmy. Wróćmy tam. To nic nie dało. Hmm. Okej. Okej. Sprytne. Muszę powiedzieć. Chyba, jeśli, jeśli dobrze rozmyślam, o co mi chodzi. O co mi chodzi, o co ci chodzi.
Pewnie było zbyt mały kąt. Nie, jest w sam raz. I co teraz? I co teraz? I co teraz? Mogę wrócić? Nie? Okej. Muszę myśleć dalej. No i pięknie. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Jestem w szoku, że można... Dobra, może nie w szoku. Biorąc pod uwagę, że Portal dwa składa się z wielu gier niezależnych połączonych razem. Dosłownie. Jest to tak nie do końca szok. Można bardziej powiedzieć... No... Nie. Tak ciężko? Ach, ciężko to zrobić. No i mamy. No i pięknie. Teraz nie zostało nam nic innego, jak wykonać taniec pomiędzy ściankami i przejść ten poziom. W końcu. No i dobrze, to była gierka Sphere, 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 jakkolwiek by ją nie nazwać, jest to gra niezależna, logiczna, oparta na fizyce i bardzo grywalna, jak widzicie, i wciągająca. No i piękna muzyka do tego. Nie wiem, może będę kontynuował, może nie, nie, ja raczej nie sądzę, może chociaż w sumie nie wiadomo. Tego nikt nie wie. Jest wiele gier jeszcze niezależnych, do mnie, dla mnie, dla mnie, do mnie, dla mnie, wybaczcie. Zawsze wolałem obce języki. Żartuję, trzeba być patriotą. To już pletę głupoty całkowicie. Plotę, nieważne. Jest jeszcze w każdym razie wiele gier niezależnych do zbadania, do obejrzenia, do sprawdzenia. Właściwie ja nie badam tych gier, nawet ich nie oceniam, nie są to nawet recenzje, tylko zwykłe zagrania. Mam nadzieję, że będzie mi dane jeszcze sprawdzić wiele tytułów, by zachęcić was do grania w gry niezależne, a nie tylko w gry typu Call of Duty, czy Battlefield, czy może Medal of Honor, czy inne gry Activision, czy inne gry Electronic Arts, czy inne. Czasem te gry są w sumie nie są takie złe. Czasem są bardzo grywalne i w ogóle, ale czasem trzeba spojrzeć na gry ludzi, niezależnych ludzi, które, którzy poświęcili pasję. Dwóch ludzi w jednym zespole może stworzyć nawet całkowitą grę. Jeden człowiek może stworzyć niesamowitą grę. Przykładem jest Braid.
Rozgadałem się. Z tej strony swajner, to były procesy exe i gra Sphere. Bye bye.